Hejka, przychodzę dzisiaj do Was opowiedzieć Wam o tym, co chciałam przeczytać w sierpniu. I tak, e, chciałam w lipcu przeczytać, nie przeczytałam, może w sierpniu się uda, czyli Miłość seria Twisted. Zaczęłam, jakoś nie mogę zabrać się dalej, ale zobaczymy, może się uda. E, na pewno coś chciałam dokończyć książki, które teraz czytam, czyli jeszcze mi została, e, to Złamany Zasad, tutaj jest, ale już nie będę się do niego dokopywać. E, I Beach Read też zaczęłam czytać i on tutaj jestem i też chciałabym je dokończyć. Następnie tak, e, Lepiej niż w filmach, całkiem niedawny zakup i najnowszy zakup, czyli Dziewczyna z głębi oceanu. Też chętnie przeczytam, myślę, że za nią zabiorę się dzisiaj po południu. E, Ludzie, których spotykałam na wakacjach, też jeszcze w takim wakacyjnym klimacie. Weź wdech i policz do dziesięciu. Też najnowszy zakup i do tego najnowsza premiera, czyli Icebreaker. Bardzo polecany w internecie, też chętnie przeczytam. No i tyle. Dajcie znać, czy y, macie jakieś książki, które chcecie przeczytać w sierpniu. Jeżeli tak, to co to jest.